Słuchajcie, moi drodzy, tak jak już wam mówiłam, najpierw byliśmy na zakupach, gdzie Kuba powybierał różne produkty. A teraz przygotowaliśmy je w taki sposób, żeby jedzenie było przyjemnością, a jego przygotowanie stanowiły elementy wspólnej zabawy. Zobacz, Kuba. 3, 2, 1, start! A kto to tu przyjechał? Co to przyjechało? Ciężarówka z papryki. Proszę bardzo, trzeba załadować marchewki. Ładujemy marchewki. Kuba.
Pomagasz? Kubusiu?
Wkładamy marchewki, ładujemy.
Bardzo ładnie, super. Brawo, Kuba.
Brawo! Ślicznie.
Kolejne, Kubusiu.
O, a co to jest? Ogórek? Słuchajcie, moi drodzy, przy okazji, jak się już tak dobrze bawimy, Justynko, to może marcheweczka, jabłuszko, bo nasza zabawa też polega na tym, żeby próbować różne smaki.
Kubuś.
Justynka, sama jesz.
Okej.
Słuchajcie, przy tej zabawie każdy z nas próbuje i delektuje się różnymi smakami. No pyszna ta marchewka.
Ale super. Czujesz, Kuba?
Kuba, brum, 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 brum.
Już się przygląda inaczej.
Zobacz.
Zobacz, jak on się już przygląda inaczej, bo już tak chciał coś... Czymś chciał się poczęstować.
Dlatego tylko, słuchajcie, dajcie mu szansę, nie dawajcie mu, nie podsuwajcie.
Tak, Kuba?
Niech to będzie sam. Brawo! Koło nam odpadło, jest wypadek.
Co odpadło?
Naprawisz? Kubusiu, dawaj.
Ijo, jedzie papryka na ratunek. O tak, brawo. Zobaczcie.
Stawiać. O, no dobre, brawo.
Brawo! Brawo!
Twierdził, że twarde, ale... A tu jest taki kawałeczek, który możesz.
Ta, a tu sam, zostawcie go.
No.
To jest... Kuba, zobacz. No, pycha. Marchewka jest obłędnie pyszna.
Mama zje.
Patrz, jak robi wiewiórka.
Mama.
Mniam. Mniam, mniam.
Brawo! Pyszne!
Prawda, że mniam, mniam?
Brawo!
No.
Super, udało się! Słuchajcie, czy to jest prawda, że on pierwszy raz w życiu spróbował surowej marchewki?
Tak.
Prawda? Pierwszy raz w życiu spróbował surowej marchewki. Zawsze jadł gotowaną. Tym sposobem będziemy wprowadzać nowe smaki powoli, w formie zabawy, bez nacisku. I teraz poczekajcie, posłuchajcie.
Smakuje?
Jak coś nie smakuje, okej, ja też wszystkiego nie lubię. Lubisz wszystko jeść?
Nie?
No, właśnie o to chodzi. Okazuje się, że marchewkę można zjeść, papryki można spróbować, a może i da się zjeść brokuła. Ważne, żeby się przy tym dobrze bawić. A jak jeszcze dołożymy nagrodę w postaci naklejki, to efekt murowany.